Może postawmy sprawę jasno. Nienawidzę mężczyzn i nigdy nie dam się żadnemu oderwać, okej? Nawet jeśli twój co chwila proponuje mi trójkącik, to ja na to nie pójdę, rozumiesz?
Wiesz, że nagrywanie jest włączone?
A, okej. Jak coś, to ja nic nie mówiłam. Dzisiaj ty miałaś przygotować temat na ten odcinek.
Oglądałaś może chociaż jeden odcinek tego serialu, co Justin robi na drugim kanale?
Nie, wydaje mi się, że to będzie dziwne show.
Wiesz, Justin tam przelała te swoje wizje, nawet jej coś wyjdzie. Nie martw się, dasz radę obejrzeć.
No dobra, co mi tam. Z tobą obejrzę. Intro.
No zacznijmy od tego, że te dwa odcinki, które dotychczas wyszły, są na kanale Sprawiedliwość. Serial nazywa się Big James Fair Shop i opowiada... No zaraz wszyscy zobaczycie, o czym opowiada.
Już się boję.
To trwa tylko około 5 minut.
O cholera.
Od długiego czasu Rojo Silis, znany szerzej jako Roman Serduchowski, imał się polityki.
Nie, ona tego nie zrobiła. Dlaczego akurat tego zwyrodnialca musiała zamieszać w ten serial?
Nie oceniaj serialu po pierwszym zdaniu.
Wiesz, że ja nie trawię nawet jego alter ego z Uniwersum Sprawiedliwości.
No ale wyluzuj, Jasmin, pierwszy odcinek jeszcze nie jest taki zły.
Zaraz, to kolejne będą gorsze?
Używał swojej mocy magicznej, aby tak wpływać na ludzi, żeby byli po jego stronie.
Czy to jest jakieś nawiązanie do nieopublikowanych książek Justin, gościu z mocą magiczną używający jej tak, aby mieć zwolenników?
A czy ja nazywam się Justin?
No, ale podobny motyw, tyle że w książkach tych gości jest cała załoga, a tutaj Rojo jest sam.
W roku 2031 już prawie udało mu się zniszczyć ROPD, ale podziałała ostatnia deska ratunku, film pokazujący wprost dużą część jego grzechów. Ludzie przejrzeli na oczy, a sprawiedliwość wreszcie poczuła się bezpiecznie.
Już mi się ten serial nie podoba. No Boże, co jej do głowy strzeliło? Na pewno będzie sprzedawać jakieś rzeczy z kradzieży, czy co? Ale to przerysowane. Jakbyście się zastanawiali, tak ta chora schizofreniczka Justin widzi większość starszych ludzi.
Nawet nie wiesz, jak bardzo trafiłaś, XD.
Wow, serio? Widocznie już znam ją na wylot.
I zobacz, jaką sobie nazwę wymyśliła.
Po jakiemu to w ogóle jest?
Jak otworzą, to trzeba będzie tam wejść i zorientować, co się tam w ogóle dzieje. Oczywiście, jakby widzowie się zastanawiali, to w uniwersum tamtego kanału jest taka organizacja, Dostępni Obrońcy Prawdziwego Dobrobytu, którzy walczą ze złem. I przed tym 2032 rokiem byli znienawidzeni, ale potem ludzie ujrzeli prawdę, że nie ma się czego bać, bo to ten cały Roy jest zły, no i potem większość ludzi zaufała ROPD, ale nie wszyscy.
Właśnie, te dwie starsze pani są właśnie tymi, którzy nie zaufali.
One zginą na koniec, nie?
Co?
Jak znam Justin, to tak się raczej stanie.
Nie, to jest jeden z tych razów, kiedy Justin aż tak nie poszalała.
Pierniczona schizofreniczka.
To było do mnie czy do Justin?
Bardziej do Justin, ale do ciebie też pasuje. Myślisz, że ludziom się spodoba? Uuu.
Co ty?
Justin, wynocha mi z kadru.
Łe?
Idiota pierniczony. Poza tym, Janorix, ty widzisz, jakie oni mają pustki na ulicach w tym 2032 roku?
Tak bywa.
O bogowie, dajcie mi czegoś mocnego, bo ja tu zaraz nie wytrzymam. Upały za oknem, a ja muszę tu siedzieć w tej maseczce i oglądać to. No jasne, zrozum, że jesteś utalentowaną i kreatywną osobą. Na pewno polubią nasz mały sklepik. Ale wiesz, on zawsze będzie próbował mnie zniszczyć. Dla tych, którzy się zastanawiają, kim jest ten on, to jest to ten Roy Osiris aka Roman Serduchowski. On był Nemezis Sprawiedliwej.
No, okropny Nemezis. Taki, co to się nie bał. Porywać się nie bał. ROPD mówiło ludziom, o co on robi, ale ludzie byli pod wpływem jego magii, więc nie wierzyli.
Ech, co za żart.
Co jest żartem?
Moje życie. On? Nie przejmuj się nim. Od kiedy Royo ukrywa się pod fałszywym nazwiskiem, nie mam do niego szacunku. Gościu powinien się wstydzić. Robi rzeczy gorsze niż my. A teraz czas na co? Na atencjonowanie się w necie? Ja w to nie wierzę. Emendi, czyli strażniczka i opiekunka Sprawiedliwej, jest zaburzona psychicznie, ale nie zależy jej na rozgłosie tego zaburzenia. W tamtym uniwersum jest piosenkarką na ziemi, a w zaświatach...
W tym wypadku to nieważne, kim jest w zaświatach.
No to jeszcze lepiej. I Emendi, ta mądra, inteligentna, lecz wystraszona Emendi, zachęca Sprawiedliwą do bycia atencjuszem?
Ale wiesz, że jak się zakłada sklep, to najlepiej ogłosić jego otwarcie.
Wiem, ale kurde, nie podoba mi się to określenie. Atencjonowanie się w necie to tak jak 90% polskich influencerów. Zgadłaś! No dalej!
Moi drodzy, ja i Mandy Diemer otworzyliśmy własny sklep na Piotrkowska Street. Będziemy sprzedawać różne bibeloty, przepyszne przekąski i prześliczne ubrania. Zapraszamy Was do Big Gems Fair Shop.
Nie, nie mówicie mi, że to się cholera działo na Piotrkowskiej. Tam ludzi zawsze jest od groma. Nie ma opcji. Nie, to fizycznie niemożliwe. XD szczegóły. Bo szczegóły też są ważne. Ale zważ na to, że Justin dopiero się uczy. To nie jest ważne. Ja po prostu nie wierzę, że to się dzieje na Piotrkowskiej.
Było świetnie, otwieramy!
Co ci?
Kurde, starsze baby pierwsze przyszły. No one kurde rano już stały przed tym sklepem. Ile one tam stały?
Może rano poszły sobie na zakupki, a że są starszymi paniami, to wolno chodzą i tak długo im to zeszło, że no akurat na 12 zdążyły.
W sumie twoje wytłumaczenie brzmi logicznie. Ładnie się tu urządziłyście. Szkoda, że to wszystko jest kradzione. Proszę pani, my głupie nie jesteśmy. Nie ryzykowałybyśmy, że policja nas złapie i posadzi za handlowanie kradzionym towarem. Nie ma to jak piękne odzywki sprzedawcy do klienta.
Ale klienci zaczęli.
Co z tego?
Ty sama czasem kłócisz się ze swoimi klientami.
Ale taka jest właśnie moja praca. Ja jestem wróżbitką, nie ekspedientką.
I tylko dlatego ci wolno.
Tak, ja jestem od tego, aby mówić ludziom, co robią nie tak.
Biedni ludzie. A to co? Jakieś chińskie bajki?
To mangi, one są japońskie, nie chińskie. O kurko królewska, mangi! Justin i Mandy sprzedają sobie mangi i mango zjeby pierniczone.
Justin nie jest mango zjebem.
A co ja niby widziałam u niej w pokoju ostatnio?
Ale tę jedną, jedyną mangę ma już od zeszłego roku jakoś i nadal jej nie skończyła.
To tylko jej wymówka.
Kogo w ogóle te szkarady interesują?
Zdziwiłaby się pani. Poza tym ten sklep jest raczej młodzieżowy. Oczywiście, jeśli chcecie coś kupić, to zapraszamy, ale nie wiem, czy coś wam się tu spodoba. Młodzież powinna się uczyć, a nie chodzić po sklepach. No naprawdę to jest wyobrażenie Justin na temat starszych ludzi. Te baby są tak wkurzające, zabiłabym na miejscu.
Od razu podkreślam, że nie uważamy, iż wszyscy starsi ludzie są tacy. Komentujemy tylko to, co widzimy w animacji.
Macie trochę przestarzałe poglądy, ale okej. Emendi, ty weź może przejdź do rękoczynów, bo to, co tu się dzieje, to jakaś kpina. Najpierw babcie, a potem Justin, ona też mi trochę podpadła.
XD! No cóż, skoro tak nas traktujecie, to wychodzimy. Jadzia, za mną.
Wreszcie.
To chyba nie był najlepszy początek działalności. No co ty? Widzę przez okno, że idzie tu kilkoro młodych ludzi. Będzie dobrze.
Cześć! Widziałyśmy wasze ogłoszenie w necie, postanowiłyśmy więc wpaść. Chętnie coś kupimy. Już stąd widzę, że macie ciekawy towar do sprzedania.
A to są konsumpcjonistki i materialistki.
A czego się spodziewałaś po serialu o sklepie?
Nie wiem, od razu byłam pewna, że to totalna klapa. To był dobry pierwszy dzień. Dobrze się bawiłam. Cieszę się. Chodźmy do domu.
Och, co za spotkanie. Pozdrawiamy Sarę.
Tak, Sara jest spoko. A uwierzcie mi, w moich ustach to prawdziwy komplement. Ciężko zdobyć moją sympatię, ale Sara to akurat bardzo fajna dziewczyna. Ale jak coś, to ja się w niej nie podkochuję.
Wmawiaj sobie.
Co? Co to ma być? A co to w ogóle jest? Czy ona była pijana, jak to rysowała?
Spokojnie.
Co spokojnie? Ja tu płaczę! To wygląda okropnie!
Daj spokój.
Sama daj spokój, ty popatrz na to, a potem na mnie i powiedz, tak wygląda wnętrze samochodu.
To jest van.
Kurwa! Widzieliście dziś Stilisa? Nie, a wy?
Gościu nadal się ukrywa. I dobrze, skoro ludzie w końcu przejrzeli na oczy i się go pozbyli, to lepiej dla nas.
Ach, może i znam was niecałe 3 lata, ale sporo już przeżyłem z tym tyranem. On był straszny. Mam nadzieję, że nigdy nie wróci. Ze wszystkim się tutaj zgadzam. Royo Silis to najgorsza cholera tego świata. Miluna, co to za zła mina? Coś się stało?
Pewnie coś do niej doszło, pewnie wymyśliła, co ma się stać.
Justin? Proszę, nie przejmujcie się mną. Muszę przemyśleć parę spraw. Hehe, głupia. Jeszcze przed wejściem do wana była taka uśmiechnięta, a teraz nie ma, że płacze.
Niektórzy mają takie huśtawki nastrojów.
No wiem, ale i tak to dla mnie nielogiczne i głupie.
Ach, fajnie, że od kiedy Royo zniknął, mogę być sobą.
Tak, bo Mandy jest aniołem dla tych, co nie wiedzą.
A Edna to jej ziemskie imię, którego używa na przykład w dokumentach na ziemi.
Mika, Tito, co się dzieje? Możemy ci jakoś pomóc? Wracajmy do domu.
No, w sumie my też musimy już wracać.
Racja, mi Anteojos. Do zobaczenia, mi wita i inni.
Justin, nie zrozum tego źle, ale trochę mi się nie podoba, jak ten Fernando cię nazywa. Rozumiem, że on i Sara są w otwartym związku, ale bez przesady.
Ach, ta Justin wszędzie by chciała wciskać otwarte związki. No bo ja w takim związku jestem, to się wzorowała. No właśnie, ona za dużo się na nas wzoruje. Powinna wymyślić czasem coś sama. Mi się podoba, jak się na nas wzoruje. Cichaj!
Tatie, nie kłóćcie się. Mamy sklep. Czego chcieć więcej?
Uuuu. Boję się, jak to się skomplikuje. Już patrząc na te kwestie, które Justin dała mi do nagrania, to się boję. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. No na pewno, ja ją znam, ona wszystko zepsuje. To by było wszystko, co przewidziałam na ten odcinek.
W końcu, matko, ja już tu umierałam od środka.
Ale my już jesteśmy martwe.
Co? No to teraz już kończymy odcinek.
Widzimy się w następnym Again.
i see you again.